Dyżur od wczesnych godzin porannych i świetnie się bawi.
Jeżeli, panie redaktorze, pan to nazywa zabawą, to gratuluję, bo tu jest ciężka praca. Jutro absolutny hit, jeżeli chodzi o świat kolejowy, ale nie tylko. Parada parowozów w Wolsztynie, a to jest, proszę państwa, perła. Piękna Helena. Jak każda piękna kobieta, szanowni państwo, wymaga oczywiście odpowiedniej pielęgnacji przed wyjściem na fantastyczną kolację czy fantastyczny koncert. Ci młodzi ludzie, uczniowie z wolsztyńskiego liceum przychodzą tutaj bez własnej, nieprzymuszonej woli, zakładają bardzo modne stroje i w ropie, ropą właściwie, albo przy użyciu, za pomocą ropy, czyszczą ten piękny kawał żelastwa. Co jest w tym wszystkim najtrudniejsze, powiedz szczerze?
Najtrudniejsze jest umyć koła i podwozie, no bo wiadomo, są najbrudniejsze.
Ale tak z ręką na sercu, jak teraz przejdę się naokoło, to jestem w stanie znaleźć jakieś miejsce, którego jeszcze nie tknęliście, czy to już jest wszystko wypucowane na amen?
No wiadomo, nie wejdziemy pod parowóz, tam jest najbrudniej, ale no tego nie da się wyczyścić praktycznie.
Ha!
Jesteśmy, no po prostu nie jesteśmy wykwalifikowani do tego.
Rozumiem, ale sobie dajesz dwie ręce odciąć za to, że wszystko tutaj błyszczy. Dokładnie, no w porządku. Pan naczelnik Mariusz Kokornaczyk, jeśli nie mylę. Tak. Witam serdecznie. Trudne nazwisko, ale udało się. Panie naczelniku, jutro wielkie święto przede wszystkim dla was, ludzi kolei, ale nie tylko. I teraz szybkie pytanie. Dlaczego ci wszyscy, którzy mają jakiekolwiek plany jutro, powinni je rzucić, spakować się i przyjechać z Warszawy, Wrocławia, Zakopanego, Gdańska, Krakowa i tak dalej, i tak dalej do Wolsztyna?
Zapraszam wszystkich na jutrzejszą paradę, 20. Paradę parowozów do Wolsztyna, dlatego że będziemy gościć parowozy z Polski, z Jaworzyny Śląskiej, z Chabówki, ale także będziemy mieli gości zagranicznych z Czech, Słowacji, Niemiec.
Co więcej, będzie okazja, panie naczelniku, ubrudzić się, dotknąć to cacko. Piękna Helena, duma polskiej kolei. Czy przesadzam?
Nie, nie. Jest to rzeczywiście duma polskiej techniki kolejowej. Została wyprodukowana w 1936 roku. Dwa egzemplarze tylko zostały wyprodukowane. Jedyny się zachował, oto właśnie, który przed nim stoimy, nazwana Piękną Heleną właśnie. Nazwa tak ją maszynista z Ostrowa Wielkopolskiego, który kiedyś jeździł na niej.
Podobno 130 km na godzinę, panie naczelniku. Proszę tylko pokiwać głową, czy mam rację. Mam rację, bardzo dziękuję. Szanowni państwo, jutro dni parowozu, przepraszam, parada parowozów w Wolsztynie. To, jak to będzie wyglądać jutro, na razie jest tajemnicą, ale próbka tego, jak to jutro będzie wyglądać, nastąpiła w zeszłym roku. Uwaga, panie konduktorze, jazda! Zobaczmy.
Od 20 lat zawsze w majowy weekend Wolsztyn staje się światową stolicą parowozów. Właśnie wówczas odbywa się tu parada tych pięknych maszyn.
Zjeżdżają tutaj turyści z całego świata, z Australii, ze Stanów Zjednoczonych, z Japonii, również parowozy z praktycznie całej Europy.
Od samego początku w paradzie uczestniczą polskie parowozy z Wolsztyna, a także ze skansenu w Chabówce. Podziw budzą także maszyny z innych europejskich krajów.
Dampflokomotive der Baureihe 52 wurde im Zweiten Weltkrieg gebaut, großer Stückzahl, 6000 Stück, um praktisch auch den Endsieg für Hitler zu sichern.
Parowóz, którym przyjechałem do Wolsztyna, to lokomotywa niemieckiej serii BR52. Jest to lokomotywa towarowa wyprodukowana w ilości ponad 6000 sztuk w różnych fabrykach w Europie.
Hat das Gott sei Dank nicht bekommen, aber diese Lok war vorgesehen.
Punktem kulminacyjnym parowozowego święta w Wolsztynie jest prezentacja tych dostojnych maszyn przed kilkudziesięciotysięczną widownią.
A to, proszę Państwa, wszystko jutro. 13:30, wielka parada parowozów. Będzie ich tutaj aż 14. Wieczorem koncert Golec Orkiestry. Mnóstwo, mnóstwo absolutnie atrakcji. Jeżeli ktoś się pobrudzi, to oczywiście także szansa. Ojej, gdzie jest ręcznik? Proszę Państwa, jeżeli ktoś się ubrudzi przy takim parowozie, szansa na fantastyczny prysznic. Zapraszamy jutro. Absolutna magia parowozu, jest ich aż 14. Tu po prostu trzeba być. Zapraszam nie ja, ale zaprasza cała Polska kolejowa i młodzież. 3. Jeszcze raz! Jeszcze raz! Brawo, brawo, panie redaktorze. O!
Redaktorze, szacun.
Poszło, nie? Ej, ale długo to szło.
No strasznie długo, ale szacun.
Szło masakrycznie długo.
Poszło fantastycznie, rzeczywiście wykąpany i czyściutki Tomek Wolny zakończył chyba zabawę mimo wszystko, a nie ciężką pracę w parowozowni w Wolsztynie i zakończył tym samym nasz program. Oczywiście my będziemy się z Państwem spotykać na początku przyszłego tygodnia od poniedziałku. To pierwsze spotkanie. Zapraszam bardzo gorąco. A dzisiaj <laughs> zobaczymy, napięcie będzie rosło. Spoglądam na zegarek, kilka minut do godziny 8. Zapraszam już teraz na Politykę przy kawie. Gościem Małgorzaty Serafin będzie Joachim Brudziński. To wszystko już za chwilę w programie pierwszym Telewizji Polskiej, a do Wolsztyna zapraszamy na jubileuszową paradę, 20. paradę parowozów. To już jutro będziecie Państwo mogli się przyglądać temu wspaniałemu wydarzeniu, którego namiastkę mieliśmy podczas ostatnich 2 godzin. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu, miłego również tego bardzo długiego weekendu, jeśli ktoś wziął sobie te dwa fantastyczne dni urlopu, w poniedziałek i wtorek. 9 dni wolnego, no bajka. Wszystkiego dobrego. Bawcie się Państwo dobrze.